Hejka kochani, lecimy dzisiaj do Pepco, patrzcie kawkę i widzimy się w środku. Od razu przeszłam na łazienki, zobaczcie, jest nowość gazetkowa. To jest ta poduszka do wanny, bardzo przyjemna w dotyku. No i tutaj jest na te przyssawki. No ciekawa jestem, czy to będzie miało zastosowanie. Macie już tą poduszkę? Próbowaliście ją? Jestem ciekawa, jak coś to napiszcie w komentarzu. O, widzę coś fajnego. Odbojnik do drzwi. Może jeszcze tylko od razu powiem, że dzisiaj robimy sobie taki ogólny przegląd, co nowego wyhaczymy w Pepco. Taki, wiecie, nietypowo gazetkowy. Zejdziesz, nie chcę zejść. I jeszcze jest coś takiego. Zobaczcie, wróciły organizery. Kto nie zdążył się zaopatrzyć, to ma teraz szansę. W międzyczasie dajmy chwilę Danucie. Danuta, to jest teraz ten moment. Działaj, kobito, działaj. Tak, Danki nie było dwa odcinki i kobieta aż się pali, żeby tutaj się z wami przywitać. A się stęskniła. Tak wiecie, pomyślałam, że przy temacie pierwszych komunii świętych Dance damy odpocząć. Tak patrzę na te chodniczki, ale one już chyba tutaj wszystkie były. No chyba że ten różowy. Jak myślicie? Czy ten wzór na tej zasłonie prysznicowej już był? Czy to jest jakaś nowość? Nie wiem, już nie pamiętam, ale ładna, nie? I tam są jeszcze takie odcienie zieleni. Dobra, chodźcie teraz na firany. Ciekawa jestem, czy coś tutaj powieje nowością. O, już widzę, że ta na pewno jest nowością. I ta jaka ładna. Czyli na firankach mamy nowości. No tutaj te frędzle to już widzieliśmy w ostatnim filmie, pokazywałam. No i te szarości i tutaj wszystko poniżej już znamy. Lecimy kolejną alejeczkę i tutaj widzę coś fajnego. Jakiś fajny chodniczek. Och, te pomponiki. Takie chwosty, nie? Zobaczcie jak, jejku, jakie to jest fajne. Naprawdę mi się podoba. Tak, tutaj troszeczkę to rozłóżmy, ale nie za bardzo, żeby nie krzyczeli, że żeby nie wybrudzić. Tak sobie jeszcze przelećmy, czy jest tutaj jakiś inny kolorek. O, no jest, zobaczcie. Taki ładny musztardowy, jako jeden jedyny. No i co, który fajniejszy? Ten musztardowy schowany. Chyba sobie ktoś tutaj schował i do po niego wróci. <laughs> Więc zrobię to samo, ładnie go tutaj przyklepmy, żeby nie było widać. O, a tutaj mamy koszyczek w takim też musztardowym kolorze. Bardzo modny teraz ten kolor, nie? Dużo tej, tej musztardy w tym Pepco. Z takim przykryciem. Zalukajmy do środka. O, tam jeszcze, jeszcze jeden jakiś ukryty, ale to już nie będziemy go oglądać. No i zobaczcie, jeszcze taki brudny róż, beżyk. No i ta zieleń też całkiem niezła, nie?
Zieleń w koszyczkach. No i ta tutaj to już znamy, ale to jest coś, chociaż ja chyba też go ostatnio widziałam już, tak mi się wydaje. Fajny uchwyt. Tutaj jeszcze są jakieś pojemniczki. Ten szary coś mi się kojarzy, ale ten różowy to już na pewno nie. Nie wiem, czy to jest nowość. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ale ładne, nie? Jestem bardzo ciekawa pościeli, więc sobie tutaj je tak szybko przelecimy. Czy tutaj jest jakiś, jest jakaś nowość? Chyba nie. To może te dwie wcześniej? O, to na pewno już nie. O, a cóż tutaj mamy? Co to jest? Obrus? Nie, to jest poszewka na poduszkę, ale zobaczcie, taka, taka inna niż wszystkie. No, taki wzór tłoczony. No, powiem Wam, że nawet to jest ładne. Tak nie mam jak tego rozłożyć. No i tak przelećmy po tych poszewkach. Chyba też tych poszewek nie widziałam wcześniej. O, tutaj też jest coś, co... No takie grubsze, ale też tej, tego nie widziałam wcześniej nigdy. Ten jest bardzo ładny wzór. Tak, ta zieleń. Takie palmy, liście. O, i zobaczcie, to jest właśnie ta poszewka, którą przed momentem oglądaliśmy. No i ona się bardzo fajnie prezentuje. Jest naprawdę taka inna. Wybija się na tle tych wszystkich tutaj wywieszonych. No i tutaj też coś, coś innego. No dobra, tutaj mamy naprawdę w czym przebierać, wybierać, także okej, fajnie. No i prześcieradła, o, i tu zobaczcie, znowu musztardowy kolor. Ładne to prześcieradło. Bardzo ładne. No okej, a co tam słychać po drugiej stronie alejeczki? O, i tutaj mamy kocyki, poduszki, narzuty, ale to akurat wszystko znamy. No, zobaczmy może tą narzutę. Ona chyba tutaj ta z góry ma troszeczkę inny wzór. Tak coś mi się wydaje, ale nie jestem pewna. O, naprawdę są fajne te narzuty. Bardzo milusi kocyk. No, dobra, lecimy o, na rameczki. No akurat w tym Pepco, jak widzicie, ramek za dużo nie ma, więc no co, no wszystkie tutaj znamy. Świeczuchy też widzieliśmy, to może nie. Więc, więc co? Podkładki chyba, nie? Dobra. Czy pamiętacie o naszych emotkowych zagadkach? Dawno, dawno nie było, więc jak coś, to wiecie, co robić. Podkładki z pomponikiem, coś, co bardzo dobrze znamy, ale czy one tutaj po środku mają ten sam wzór? No i nie wiem, czy chyba ten sam. Chyba tutaj się nic nie zmieniło.
Tak, i tutaj nawet taki przyjemny ten fiolecik pasowałby do tego koszyczka, który widzieliśmy. Tam był chyba taki brudny róż, ale coś tak w tym pobliżu tego koloru, no nie? No i szarości, biele. No ale tutaj, o, może tutaj te w serduszka coś nowego. Nie wiem, chyba nie widziałam tych podkładek wcześniej. No dobra. Tak, zerknijmy tutaj poniżej, czy tutaj coś się zmieniło, ale mam wrażenie, że nie. To już widzieliśmy w poprzednich filmach, więc, więc co? Regał obok, ale tutaj no też nie widzę nowości. No może te rękawice. Nie, chociaż nie. Tutaj również nic się nie zmieniło. Tak, no taki regalik różności. No tutaj mamy też woreczki strunowe i wiele takich pierdółek. Silikon na lód, tak, tego nie widziałam. To jest jakaś nowość w dwóch kolorach. No i te łapki, te łapki już widzieliśmy. Tak, ja już je ostatnio pokazywałam w poprzednim filmie, więc to również nie jest nowość. I plastiki, czy tutaj na plastikach? Tak, to na pewno jest jakaś nowość. Ale tutaj panie wykładają obok, więc może nie będę przeszkadzać. I zobaczymy sobie te wycieraczki. Tą znamy bardzo dobrze, ale czy coś jest może w innym kolorze? To jest bordo, jest brąz i no te białe też już znamy. No fajnie, fajnie. Alejeczka z akcesoriami do sprzątania. Ostatnio robiłam taki szczegółowy przegląd tego asortymentu, ale widzę, że pojawiły się takie gumowe rękawice. Fajna, konkretna, porządna gumowa rękawica. Tylko pięć złotych, także fajnie. No i tutaj z tą lamówką złotą i srebrną, chyba jakaś nowość, ale no nie jestem pewna. Tak się rozglądam, ale no nie widzę nic. Dobra, zapachy. Zapachy do szafy, takie saszetki. Na pewno tego nie widziałam wcześniej. I zobaczcie, grejpfrut. Co tam jeszcze? Truskawka. No ciekawe, czy to zdaje egzamin? Miałyście? Jak miałyście, to napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Czy to jest w ogóle nowość? No nie wiem, ja chyba nie widziałam wcześniej tego w Pepco. No i alejeczka z akcesoriami do pokoju dziecinnego. I tutaj mamy myszkę Miki w takiej holokokardce. Czy to było kiedyś? Nie wiem. No i jeszcze jest taka wersja, ale jednak na tej alejce świnka skarbonka wygrywa. <laughs> Dobra, teraz mamy akcesoria Biurowe, szkolne, ale to kolorowo, ale dobra, to wszystko znamy, więc może zobaczmy sobie, co tam na grach, zabawkach. No i tak się tutaj rozglądam i powiem Wam, że mam ochotę zabrać tą grę Jenga. Graliście w tą grę? Bardzo fajna zabawa. Miałam, ale komuś pożyczyłam, nie pamiętam nawet komu i ślad zaginął. Także no chyba wrócę. No i akcesoria imprezowe. I teraz pytanie, czy są talerzyki z poprzedniej gazetki? Niestety nie ma. No wielka szkoda, bo bardzo na nie poluję. Fajny przytulak, taka zmieniajka. O, jaki fajny. Pokaż, na jakie kolory ty się tutaj mienisz. O, a cóż to za globus? Kucnijmy, zobaczmy sobie. Co to jest? Wygląda jak lizak, taki czupa czups wielki. O ja, zobaczcie, tutaj jest zwierzaczek w środku ukryty. No świetny, świetny pomysł na prezent. Nie wiem, co to za misiak ukryty, jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. O, dawniej składało się takie właśnie klocki. To chyba można nazwać klockami. No nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale bardzo lubiłam się tym bawić. Tak. No, a tutaj są tematy z poprzedniej gazetki. I jest ich naprawdę dużo pod dostatkiem. Coś na grilla. O, nawet są jednorazowe talerzyki takie zwykłe. No nie wytrzymam. Zobaczcie, co znalazłam. Talerzyki, których tak szukałam. Czy są też kubeczki? No i są kubeczki. Dobra, to to wychodzi za mną. Na żywo są jeszcze ładniejsze niż sądziłam. Dobra, a tutaj mamy co? Tutaj mamy jakąś misę. Co to jest? Z nóżkami? Nie, no to jest kwietnik gazetkowy. A, no proszę bardzo, to się wkręca te nóżki. Powiem Wam, że to jest tak pomysłowe. No ja nie wpadłabym chyba na taki pomysł, żeby z takiego koszyka zrobić taki fajny kwietnik na takich malutkich nóżkach. Ciekawa jestem, jak to w pomieszczeniu wygląda. Jak macie, kupiłyście, to koniecznie zróbcie zdjęcie i wrzućcie na relację na Instagram. Do pełni szczęścia możecie mnie też oznaczyć, tak żebym wiedziała. Wpadnę na pewno i zobaczę. Jestem bardzo ciekawa tych kwietników. No i tutaj już są jakieś solary. Tak, solary. No i takie pierdółki, które już widzieliśmy. O, ale mamy też, jak one się nazywają? To nie są lampiony? Lampiony to są chyba, tak? O, z arbuzem nawet. No to ładne. Papierowe lampiony, dobrze mówię? Chyba tak. Jak patrzysz na mnie, to chodź, ale czy ty jesteś nowa? Ty nie jesteś nowa. O, ale ta z tyłu. Tak, ta z tyłu? Chyba jej wcześniej nigdy nie widziałam. Co myślicie? Ładna, nie?
Tak sobie chodzimy i oglądamy, ale zobaczcie, są też te donice gazetkowe, ta mniejsza czterdzieści, większa pięćdziesiąt złotych, takie ala przypominające beton, które na wyposażeniu mają taki specjalny wkład z uchwytami ułatwiający osadzanie i pielęgnację roślin. Także no nie znam się, ale pewnie to jest coś fajnego. No i co, zajrzyjmy może jeszcze na dział z garnkami, czy tutaj coś się pojawiło nowego. Widzę fajną patelenkę, o jaka fajna malutka, tak na jajeczniczkę. Ale gdzie jest cena? Dobra, cena jest tutaj. Fajna, nie? No a reszta, reszta jest nam znana. No tutaj coś widzę na wyprzedaży. Tak, to możemy sobie tutaj zakupić troszeczkę niżej. No okej, a cóż tam na sąsiednim regale mamy? No o, mamy tutaj zestaw sztućcy. To są tukany? Tukany. Nie, jak te ptaki się zwą? Jejku. Dobra, wypadło mi z głowy, ale wiecie, o jakie ptaki chodzi. <laughs> Fajne paseczki ma ta butelka. O, i tutaj, dobra, tutaj mamy te słoje. To są te słoje gazetkowe, co prawda nie, nie akurat ten, ale one były też w gazetce, jak dobrze kojarzycie, poprzedniej. Oj, fajny ten dzbanek. Kolor bardzo ładny, tam jeszcze jest taki ciemniejszy i ciężki. To jest chyba jakaś nowość, do tego mamy miski, jak widzieliście, i kieliszki. O, dobra, wezmę ten, bo najprościej do zabrania. Co myślicie? No tak w sumie, nie no, jak tak w komplecie, może i by to nawet fajnie wyglądało. No i tutaj obok komplety słoików, każdy po trzysta dwadzieścia mililitrów, taki trójpak. Mam ochotę podnieść tą misę, ale to jest ciężkie, wiecie. Dobra, lepiej nie. Przechodzimy na część ubraniową. Tak sobie tutaj przelecimy szybciutko. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. No, czasami można zrobić takie rozeznanie co jakiś czas. Ja tak często tutaj nie zaglądam na te ubrania, ale od czasu do czasu. O, <laughs> jakie fajne ciaposzki. Tak przyciągnął mnie ten kolor tutaj. Ale zobaczcie, są też inne zestawy kolorystyczne. No i te ciaposzki fajne.
Zobaczcie, jakie szaleństwo na męskim w ciapciach. <laughs> Ale zobaczymy to najbardziej takie bez tej ekstrawagancji szalonej. No nie, no zobaczcie tylko te. No i te wygrywają. To taki Gucio, taka ala pszczółka Maja. <laughs> Fajne. No i do kompletu gacioszki. O, tutaj mamy szaleństwo. Te z ananasem, ale te w paseczki. To już taki komplet do tych ciaposzków ala Gucio, pszczółka Maja. Czujecie tak chłopa wystroić? <laughs> Świetne. O, i te pomarańczowe. Bardzo, bardzo mi się podobają. O, jakie słodziaki. No tylko brać i wieszać do wózeczka. Tak, to na pewno gra jakoś słodko. Jakie to fajne. No. Tutaj jakiś Mikołaj się zapodział, co prawda nie w temacie, ale no dobra, niech ci będzie. Bardzo, bardzo fajne. O, i książeczka. No. Bardzo mi się podobają wszystkie. No i mamy nowości gazetkowe. Tutaj akurat ten top modelujący, szybko schnący. Jest też reszta. O, i tutaj ta nerka sportowa zapinana na suwak z regulowanym paskiem, dwa rodzaje. No i tutaj takie dwa w jednym, top i stanik sportowy, połączone ze sobą, wiązane na boku, ładny kolorek. No i oczywiście krótkie spodenki. Takie shorty i leginsy dwa w jednym. Pełna oferta, jeśli chodzi o ubrania sportowe. osiem złotych, bardzo fajna cena koszulki białej. Fajne, krótkie spodenki. Zerknijmy na ceny, czy coś się zmieniło. Pięciopak czarnych skarpet dziewięć złotych, natomiast trójpak szarych skarpet również dziewięć złotych. A na damskim, na damskim cenowo to samo, czyli pięciopak dziewięć złotych, natomiast jedynie to te stokrotki tutaj dziesięć złotych. Stopki, coś co jest bardzo pożądane, już taki czas się zaczyna na nie. Mam, wiecie, te koronkowe, bardzo fajnie się noszą, chociaż trochę się ściągają. Fajny wzór ten wisienki. Trochę bielizny. No i tutaj mamy, zobaczcie, nowości. Fajne majcioszki, takie wykończone koroneczką, bardzo przyjemne w dotyku. No i co myślicie?
No ładne. No tutaj też czarne. A te białe bardzo ładne. No tutaj, tak jak myślałam, bez zmian, ale tak jak już tu jesteśmy, to sprawdźmy cenę jednego z nich. Jakiś czas temu robiłam taki szczegółowy przegląd bielizny. Możecie sobie wrócić do tego filmu. Oferta w Pepco jest nadal aktualna. I coś dla dziewczynek. Rzućmy okiem na cenę i tutaj trójpak już od pięciu złotych, siedem, osiem. Sukienusie dla małych księżniczek. Ojejku, jakie ładne. Są i przeceny, coś takiego cieplejszego. dziesięć złotych, bardzo ładny, żywy kolorek. No i to by było na tyle. Szkoda, bo szkoda, ale czas kończyć. Bardzo fajne Pepco. Dzisiaj, jak widzieliście, robiliśmy sobie taki ogólny przegląd, co tam nowego w Pepco można wyhaczyć. Nie taki typowo gazetkowy. Przegląd taki typowo gazetkowy jeszcze się ukaże. Nie wiem, czy będzie to właśnie z tej gazetki, bo ta gazetka, tak wiecie, no bardziej taka ubraniowa. To chyba zaczekamy na kolejną już, no nie? Zresztą no zobaczymy. Także zapraszam Was na kolejne filmiki. Bardzo dziękuję za to, że byliście, za poświęcony czas. Jeśli filmik Wam się podobał, oczywiście możecie zostawić łapkę pod filmem. A jak planujecie tutaj jeszcze wrócić, możecie zostawić subskrypcję, za co bardzo mocno dziękuję. Do następnego. Pa!